Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz, czyli Brodaty Mercher i dzisiaj pokażę Ci trzy koszulki, które tak naprawdę można powiedzieć, że naraz są trendami i niszami evergreen, czyli takimi, które w tym konkretnym bieżącym okresie sprzedają się niesamowicie dobrze i zarabiają sumy, które zaraz zobaczysz i, i z-, sam czy sama ocenisz, że są naprawdę dobrymi sumami, które można po prostu zarabiać, jak na zwłaszcza jedną koszulkę, której stworzenie nie kosztuje nas nic, a zarazem są też niszami evergreen, czyli takimi, które właśnie, e, niezależnie od tego okresu, który jest teraz, i tak sprzedają się przez cały rok, bo są na tyle uniwersalne. I takie produkty uważam za chyba najbardziej wartościowe, jakie w ogóle na merchu można publikować, które ogólnie sprzedają się przez cały rok, plus mają jakieś takie swoje momenty, kiedy przeżywają taki swój sprzedażowy renesans. Więc nie przedłużając, zapraszam Cię do mojego ekranu i pokażę Ci, jak niesamowite rzeczy można po prostu robić na Merch by Amazon. A więc jesteśmy przy naszej pierwszej koszulce na dzisiaj. One wszystkie będą tyczyć się, mm, powiedzmy, że Dnia Ojca, ale nie do końca, zaraz do tego wszystkiego przejdziemy. Awesome Dads have tattoos and beards. Em, to jest, e, no widać, że generalnie jest to koszulka, e, kierowana do ojców. E, oczywiście jest tutaj też, e, keyword, słowo kluczowe Father's Day, Father's Day Gift. Em, oczywiście jest to koszulka opublikowana jeszcze w czasie, kiedy słowo gift nie było słowem, e, nieproszonym, słowem zakazanym. W każdym razie, mm, pomimo naprawdę dosyć stosunkowo niskiej ceny, jak na standardy merchowe, powiem szczerze, że ja bym tę koszulkę wycenił wyżej, gdyby ona sprzedawała mi się tak dobrze, jak sprzedaje się tej osobie, ale okej, nie moja sprawa. Tak czy inaczej, em, ta niepozorna koszulka, która teoretycznie ma niby tylko dziewięć ocen, wszystkie piąteczki, ale co prawda dziewięć to nie jest jakaś ogromna liczba. B S R tej koszulki to poniżej trzech tysięcy, co jest bardzo, bardzo dobrym B S R-em, jeżeli chodzi o merchowe koszulki. Ja nigdy nie osiągnąłem tak niskiego bestseller ranku żadnej koszulki, więc naprawdę wielki szacun. I teraz tak, em, zobaczmy sobie na statystyki tej koszulki. Co tutaj widzimy? Widzimy to, że pomimo oczywiście, że w jednych rozszerzeniach do przeglądarki, a w innych narzędziach te, y, roz-, te rozstrzały pomiędzy B S R-ami i tymi danymi troszeczkę będą się różnić. Tutaj na przykład pokazuje nam, że ten B S R jest nieco wyższy niż widzieliśmy tutaj. Tutaj było niecałe trzy tysiące, tu jest ponad cztery, ale to nie jest jakaś taka ogromna różnica, znowu umówmy się. E, w każdym razie możemy zobaczyć, że ta koszulka w obecnym czasie, czyli przez ostatnie, nie wiem, tygodnie prawdopodobnie, e, szacunkowa jej sprzedaż wynosi ponad szesnaście tysięcy dolarów miesięcznie. Ta jedna koszulka. I teraz tak, oczywiście wiadomo, że część z Was pomyśli, że okej, to są szacunkowe dane, tak, na ten moment, na bieżący dzień. Oczywiście, że tak, tylko że możemy sobie tutaj na przykład prześledzić historię sprzedaży tej koszulki z ostatnich dni i widzimy, że na przykład tutaj ta sprzedaż ogólnie była poniżej, e, pół miliona B S R, czyli po prostu była regularna. Tutaj widzimy każde takie wahnięcie w dół, to jest jakaś tam kolejna sprzedaż i kolejna, więc ona sprzedawała się generalnie raczej codziennie, na to wygląda. I od jakiegoś czasu ten B S R jest coraz niższy, im bliżej Dnia Ojca, tym po prostu on się utrzymuje na bardzo niskim poziomie i cały czas tak naprawdę spada. I podejrzewam, że za kilka dni ten B S R może być jeszcze niższy niż jest dzisiaj i ta koszul-, ta, ta koszulka może sprzedawać się jeszcze lepiej niż obecnie, co wydaje się już po prostu chore, niesamowite, ale no tak wygląda. I no jednak przez obecny kurs dolara możesz sobie pomnożyć, e, tę kwotę szesnaście tysięcy dwieście dolarów. Nie pogardziłbym, nawet gdyby to była tylko taka jedna wypłata, e, z jednej koszulki miesięcznie, biorę, nie ma problemu, przyjmuję. Nawet jeśli w pozostałych miesiącach będzie się <laughs> sprzedawać gorzej, jakoś to przeżyję. Natomiast um, nie jest to wcale najlepsza koszulka, jeśli chodzi o Dzień Ojca i sprzedaże. Zresztą zaraz, e, zobaczycie dokładnie, o czym mówię. Natomiast do czego zmierzam? Um, oczywiście jest to koszulka, którą można wykorzystać na Dzień Ojca, która na pewno będzie się najlepiej sprzedawać, zwłaszcza z takimi słowami kluczowymi, e, w takich okolicach właśnie tego czerwca, ale tak naprawdę Amazon uczy nas, Merch by Amazon ogólnie uczy nas tego, że ludzie bardzo często tego typu koszulki kupują na prezent na przykład, kiedy ich tata ma urodziny, czy ogólnie jakąkolwiek inną okazję, czy po prostu, żeby sprawić mu przyjemność, kupić prezent bez okazji. Takie rzeczy bardzo, bardzo często się na merchu zdarzają właśnie w formie koszulek. Ludzie bardzo często szukają tego typu koszulek jako prezentów i naprawdę taka koszulka na bank sprzedaje się przez cały rok. Oczywiście nie aż tak dobrze jak teraz, ale się sprzedaje na sto procent. Podobnie sprawa się ma z jeszcze lepiej sprzedającą się koszulką. Część z Was prawdopodobnie już ją widziała i na moim kanale, i na moim TikToku. Natomiast mm, warto się nad nią pochylić jeszcze raz, bo jej B S R cały czas jest bardzo niski. Jakby tutaj już cena jest zdecydowanie wyższa, więc i nasza marża jest wyższa. Na co się to konkretnie przekłada? Ano na to, że ta koszulka w tym momencie szacunkowo zarabia czterdzieści pięć tysięcy dolarów i pół zresztą, yy, miesięcznie. Więc kurczę, no to jest już naprawdę poważna sześciocyfrowa kwota w złotówkach. Tutaj już, <laughs> już nie ma żartów, jeśli chodzi o, o pieniądze. I tutaj tak samo możemy zobaczyć, że ta koszulka jeszcze w maju również miała bardzo fajny B S R, poniżej sześćdziesięciu tysięcy. Więc to również świadczy o tym, że ona sprzedaje się codziennie. A to, że teraz sprzedaje się wiele razy dziennie, no to już jest inna historia. Natomiast tutaj każdego dnia widzimy bardzo, bardzo dobre wyniki. No i jednak ta kwota szacunkowa miesięczna mówi sama za siebie. I z tą koszulką jest dokładnie tak samo jak z poprzednią. Ona również na milion procent sprzedaje się dobrze przez cały rok, a zwłaszcza w okolicach Dnia Ojca i zwłaszcza oczywiście w czwartym kwartale, gdzie, gdzie właściwie wszystko sprzedaje się dobrze tak naprawdę. Dlatego mamy w tym momencie czerwiec. Pamiętaj, jeśli jeszcze nie jesteś na merchu, albo jeśli jakoś prokrastynujesz i zostawiasz to działanie na kolejny dzień, kolejny tydzień, że może jeszcze nie, Jeżeli masz możliwość wstawienia więcej niż w tym momencie masz na merchu, jeżeli na przykład nie jesteś w tier dziesięć i jesteś gdzieś wyżej i na przykład, albo jesteś w tier dziesięć i masz wstawione tylko dwa wzory przykładowo zamiast tych dziesięciu, jak najszybciej nadrabiaj takie zaległości, bo ani się obejrzysz, a przyjdzie na przykład listopad i okaże się, że te rzeczy, które już masz, się sprzedają i pozostanie tylko rozgoryczenie, kurczę, dlaczego nie wstawiłem czy nie wstawiłam większej ilości wzorów, być może też by się sprzedały i po prostu rok zamknąłby się z dużo lepszym wynikiem. Ja co roku tak naprawdę mam do siebie żal, kiedy przychodzi listopad i grudzień i kiedy widzę, że moje produkty się sprzedają fajnie, to zawsze mam takie cholera, czemu nie poświęciłem jeszcze trochę więcej czasu na to, żeby po prostu zaatakować więcej nisz, zrobić lepsze designy, więcej ich przede wszystkim. No także po prostu polecam z tym tematem się nie ociągać. Natomiast przechodzimy teraz do absolutnego bestsellera w tym temacie, jaki na merchu się obecnie dzieje. Zauważ, że tutaj, mimo że cena jest wyższa, jak zobaczysz, zarobek tej koszulki jest wyższy nawet niż tej poprzedniej. To już naprawdę są astronomiczne sumy. Zauważ, że wszystkie te trzy koszulki, które pokazuję, mają naprawdę bardzo prostą grafikę. To są wszystko tak naprawdę napisy po prostu przy pomocy fajnej czcionki. Takie czcionki z przetarciami można przecież znaleźć już gotowe, nie trzeba nawet tych przetarć wykonywać. Wystarczy po prostu poszukać choćby nawet w samej Canvie, albo na Creative Fabrica, albo na Dafont. Oczywiście trzeba zwracać uwagę na to, żeby ta czcionka miała licencję do użytku komercyjnego, najlepiej licencję Print on Demand i po prostu można działać z takimi czcionkami. Albo po prostu można takie czcionki kupić najzwyczajniej w świecie. Wiadomo, że tych darmowych jest ogrom do wyboru i również można znaleźć świetne, natomiast wiadomo, że no, te najlepsze zawsze będą płatne. Natomiast to wcale nie znaczy, że musimy korzystać z tych płatnych. Wszystkie te czcionki, znaczy te koszulki, przepraszam, te designy, te wzory mają naprawdę proste grafiki. To też to jest najbardziej, powiedzmy, skomplikowane z nich wszystkich. Umówmy się, nie jest skomplikowane ogólnie, prawda? To jest po prostu amerykańska flaga plus napis. To wszystko jest oczywiście ze sobą bardzo spójne, wygląda bardzo estetycznie, ale kurczę, no jest proste. Tu nie ma też żadnych, ża-, to nie jest jakaś rocket science, prawda? A już tak naprawdę paradoksalnie szczytem jest ta koszulka, która y, zarabia najwięcej. Zaraz zobaczycie ile, zresztą już po samym B S R możecie zobaczyć, że jest poniżej tysiąca, to jest po prostu... Jeżeli jakakolwiek moja koszulka kiedyś będzie mieć taki B S R, to nie wiem, mogę umierać szczęśliwy, tak myślę. W sensie dla samego tego faktu, żeby się przebić poniżej tysiąca, coś niesamowitego. Choćby na parę dni. <laughs> W każdym razie, you can scare me, I have two daughters. Wydawałoby się, że to jest jakaś już taka zawężona trochę nisza, prawda? Że to jest nie dość, że dla ojca, to jeszcze akurat takiego, który ma dwie córki. Niby tak, niby jest to jakieś tam zawężenie, powiedzmy, grupy ojców ogólnie, natomiast jest to na tyle, jak widać, popularny produkt, że zobacz, Na ten moment zarabia on ponad pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów miesięcznie. I tutaj oczywiście również widzimy, e, wykres sprzedaży, gdzie, gdzie również w maju widzimy, że ta koszulka na pewno sprzedawała się codziennie, bo taki B S R o tym świadczy. I stopniowo, stopniowo, im bliżej Dnia Ojca, z każdym kolejnym dniem coraz więcej sprzedaży i coraz więcej i coraz więcej, aż do tak ogromnych, e, sza-, szacowanych zarobków miesięcznych. Także myślę, że zdecydowanie warto zainteresować się nie tylko tymi konkretnymi niszami i samym faktem, że można tworzyć takie bazujące wyłącznie na tekście, e, fantastyczne produkty, ale przede wszystkim warto myśleć o tym, że takie produkty jak te są niesamowicie uniwersalne, bo nie dość, że sprzedają się właśnie eventowo, to jeszcze fantastyczny zarobek można z nich zrobić podczas całego roku tak naprawdę, bo jeśli taka koszulka nawet sprzedałaby się, nie wiem, dajmy na to raz na kilka dni, no to mając tysiąc koszulek, które sprzedają się raz na kilka dni, robi się troszeczkę inna rozmowa z tego, prawda? Dzięki za Twoją obecność ze mną w tym filmie. Mam nadzieję, że ta wiedza i te nisze okażą się dla Ciebie, e, nie tylko ciekawym pomysłem, ale też okażą się dla Ciebie źródłem fajnego zarobku. Pamiętaj przede wszystkim, żeby nie kopiować tego, co już na Amazonie istnieje. Raz, że jest to po prostu nie w porządku wobec twórcy, a dwa, że mm, kreatywność po prostu popłaca. W sensie, jeśli ludzie widzą dwie niemal identyczne koszulki, to zawsze wezmą tą, która już istnieje dłużej, ma więcej recenzji, ma taki dowód społeczny po prostu, że ten produkt jest dobry. Ci ludzie nie wiedzą, że te koszulki, nawet jeśli mają jedna niższą, druga wyższą cenę, ludzie nie mają pojęcia, że obie te koszulki są produkowane w ten sam sposób przez Amazona. Mm, więc zawsze wybiorą tą, która na przykład po prostu ma właśnie więcej, e, recenzji. Dlatego nie kopiuj, bądź kreatywny, bądź kreatywna, nawet jeśli mm, uznasz, że chcesz konkretnego napisu na daną koszulkę użyć, co samo w sobie jest ok, zawsze zrób to po prostu inaczej niż, niż dane koszulki, em, po prostu już istniejące to robią. W sensie, jeżeli napis jest biały, zrób kolorowy, zrób w jakiejś ciekawej palecie barw, użyj totalnie innych czcionek, zrób to w ogóle kompletnie inaczej, dodaj jakieś rysunki. Jest mnóstwo, mnóstwo opcji, w których można to po prostu zrobić, więc bądź kreatywny, bądź kreatywna, bo to naprawdę jest ok i zobaczysz, że ta rada jest opłacalna. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, do następnego, zajrzyj do innych moich filmów, zasubskrybuj mój kanał, żeby mieć więcej informacji na temat Merch by Amazon i różnych innych biznesów online. Trzymaj się, sukcesów, pozdrawiam.